Hej, hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Pasjonatka Rękodzieła. Dzisiaj przychodzę do Was z opowieścią dotyczącą targów, które odbyły się w Katowicach 25 października, October Wool Fest. Może zacznę od początku, ponieważ już wcześniej Wam mówiłam, że razem z grupą moją ukochaną Sztrykowany Krepel co nieco pomagałyśmy w trakcie targów organizatorkom Edycie oraz Ani. I oczywiście pierwszy raz miałam możliwość zobaczenia wszystkiego jakby od kuchni. I powiem Wam, że jest to bardzo, bardzo dużo pracy przy organizacji takich targów. Z tego względu, że trzeba zorganizować całą logistykę, czyli wystawców, czyli oczywiście kursy. Oczywiście do tego dochodzą inne niespodziewane sytuacje, nad którymi trzeba zapanować, więc ja byłam pod ogromnym wrażeniem, jak świetnie poradziły sobie dziewczyny i powiem szczerze, że byłam niezmiernie zachwycona miejscem, którym odbyły się targi, bo było to niedaleko Spodka oraz Muzeum Śląskiego, świetna lokalizacja. Bardzo szybko dotarłyśmy z dziewczynami przed otwarciem, żeby oczywiście pomóc dziewczynom. I jak to się wszystko odbyło, już Wam opowiadam. Umówiłyśmy się oczywiście z Agnieszką i z Kasią. Linki oczywiście wrzucę Wam do Instagramów dziewczyn. Jako grupa Sztrykowany Krepel pojechałyśmy wcześniej, żeby też pomóc dziewczynom, no bo wiadomo, różne sytuacje mogą wyniknąć. To jest niesamowite, jak wchodzisz na halę targową przed otwarciem, wystawcy się szykują, układają swoje produkty, no niesamowite uczucie. Udałyśmy się oczywiście do takiego pokoju, gdzie był wyznaczony dla wolontariuszy, dla osób, które pomagają przy targach, jak i również dla projektantów, którzy w tym dniu, w danych godzinach prowadzili warsztaty na targach. Jeszcze wspomnę o lokalizacji i oczywiście się kręcę, ale wybaczcie, jeszcze wspomnę o lokalizacji, ponieważ budynek sam w sobie jest stworzony po prostu dla targów, z tego względu, że Na pierwszym piętrze były sale, w których odbywały się warsztaty. Było tych sal dość sporo. Sale były bardzo przestronne, co fajnie zgrało się oczywiście dla prowadzących. Można było fajnie ustawić stoliki, były to sale przestronne, naprawdę budynek sam w sobie idealny pod targi. Jeżeli chodzi o przygotowanie jakby materiałów pod targi i cała rozpiska sal, to oczywiście chapeau bas dla Kasi, dla Agatki, bo one były na targach o wiele wcześniej niż my, one tam pomogły, ustalały, kierowały osoby, które właśnie były zapisane na dane warsztaty i dziewczyny się naprawdę super wywiązały. Zobaczyłam wiele projektantek, zobaczyłam wiele osób znanych mi po tej drugiej stronie tego szklanego ekranu. Było bardzo dużo projektantów, była oczywiście strefa projektanta, gdzie można było podejść, obejrzeć projekty danego autora, porozmawiać, zrobić sobie zdjęcie. Także naprawdę dużo się tam działo. Była też strefa do dziergania, była strefa dla młodych osób, które chciały spróbować szydełka, były tam takie prowadzone warsztaty bezpłatne, była strefa, gdzie można było oddać włóczkę, której już nie używam, w zamian wybrać sobie jakąś inną. Była strefa również, gdzie można było przynieść swoją robótkę, która była jakby cegiełką do tego, do stworzenia pięknej pracy związanej właśnie z targami. Oczywiście tu gdzieś wszędzie będę Wam wrzucała krótkie filmiki bądź zdjęcia. Ja jeszcze żyję targami. Generalnie byłam naprawdę zachwycona, byłam tak oszołomiona, że w pewnym momencie to już w ogóle mówię, musimy trochę odetchnąć, bo gdzie się nie obejrzałam, to faktycznie spotykałam osoby, które również mnie oglądają. Także pozdrawiam Sabinkę, pozdrawiam Agnieszkę. Poznałam również właścicielkę sklepu podziergajmy.pl. Zamówiłyśmy sobie z Kasią druty, bo oczywiście na targach brakło tych upragnionych 2,5 na na skarpetki, ale powiem Wam szczerze, że nie zrobiłam zbyt dużych zakupów, bo nie jechałam jakby z takim przeświadczeniem, że kupię jakieś włóczki. Ja już miałam plan oczywiście, chciałam znaleźć jakieś włóczki skarpetkowe, bo sezon oczywiście jest taki, że ja w tym sezonie staram się dziergać jak najwięcej skarpet, ale oczywiście to za chwileczkę. Była strefa również, gdzie można było sobie przewinąć precelki. I jeszcze jakby zatrzymam się przy tej ściance, która była utworzona w ramach całego targu. Tu jest piękne zdjęcie, zaraz Wam się ukaże, jaka praca powstała z tych wszystkich próbek, z tych wszystkich udziergów, które przyniosły osoby na targi, i to jest niesamowity pomysł. To jest taka strefa, która pokazuje, że dla nas, ogólnie dla dziewiarek, szydełkarek, osób tworzących, czy to dziergających, szydełkujących, haftujących, jest bardzo istotna, ponieważ utworzyła się piękna kompozycja z tych wszystkich próbek i ja po prostu nie mogłam oderwać oczu, jak to pięknie wyszło. Była strefa projektanta. Ja osobiście nie, jakby brakło mi trochę czasu, żeby bardziej się skupić na tej strefie, ale oczywiście widziałam Izabelę Jagosz, trochę mnie zeżarła trema, więc nie podeszłam, bo naprawdę była oblegana, więc stwierdziłam, że nie będę się gdzieś tam przepychać, ale naprawdę to jest miłe uczucie, jak spotykasz, widzisz osobę, którą oglądasz, czy to i na Instagramie, czy to właśnie na YouTubie, czy to na innych mediach społecznościowych. Także naprawdę, naprawdę dużo, dużo się działo. Było wielu fantastycznych wystawców. Była Lusia ze swoimi cudownymi woreczkami. Była Judyta z pięknymi swoimi torbami. Naprawdę był sklep Biferno, który bardzo lubię, ponieważ mają fajne włóczki skarpetkowe, bo już kupiłam u nich w sumie dwa rodzaje włóczek i które po prostu są genialne. Nigdzie indziej ich nie znalazłam. Więc no naprawdę wielu, wielu wystawców. I co ja ogólnie przywiozłam z targów? Ja ogólnie przywiozłam, tak jak Wam wspomniałam wcześniej, wyłącznie włóczki skarpetkowe. Znalazłam je na stoisku sklepu Wełna Bawełna. Nie widziałam jeszcze wcześniej tej włóczki. To jest włóczka Rico.
Soft Spin. Tak ona wygląda. W przepięknym kolorze. Ona mi się kojarzy z taką jedną włóczką, którą widziałam w sklepie Kokonki. Kolory takie bardzo pastelowe, żółty, gdzieś tam, gdzie niegdzie róż. Ja oczywiście je wykorzystam do skarpet, które zamierzam stworzyć. Bo tam to skarpety bardzo, bardzo ażurowe z falbanką, więc szukałam takiej bardziej stonowanej włóczki. Cudowna cena, naprawdę jak za 400 metrów włóczki wełnianej. Ona ma skład 75% wełny i 25% poliamidu. Standardowy skład. Wzięłam sobie taki kolor, no i oczywiście wzięłam jeszcze ciemniejsze, też przepiękny kolor. Soft Spin, super włóczka. Oprócz tego jeszcze jeden motek włóczki, ale Wam nie pokażę, wybaczcie, bo akurat tą włóczkę wybrałam na prezent dla Anetki, ponieważ wykonuję dla niej skarpetki pod choinkę, więc nie pokażę, a pewnie będzie oglądać, a chcę zrobić jej niespodziankę, jaką włóczkę wybrałam na jej skarpetki. Oprócz tego oczywiście gadżety. U mnie nożyczek jest bardzo dużo, ale wszystkie już mi się stępiły i kupiłam sobie również takie malutkie nożyczki w kolorze różowo-niebieskim, bardzo ostre i bardzo fajny gadżet, który oczywiście widziałam u Oli oraz u Kasi. One kupiły sobie właśnie. Ja nie wiedziałam za bardzo, co to jest, ale później mi wytłumaczyły. To jest taki gadżet, w sumie to jest zawieszka, ale co jest bardzo fajne, to są po prostu stopery do drutu. Można było sobie skompletować na stoisku właśnie takie stoperki, wybrać sobie wzór. Ja wybrałam oczywiście pandę. Jedna jest różowa, tu jeszcze jest też taki stoperek, druga jest szara. No i to wygląda mniej więcej w ten sposób. Fajny gadżet. Jedziemy sobie, pakujemy stoperki, w razie potrzeby zakładamy na druty i nic się nie pogubi. Także no, bardzo to słodkie.
Odnośnie jeszcze targów, moi drodzy, na targach również można było nabyć plakaty oraz kalendarze. Ja otrzymałam od organizatorek taki plakat. Oczywiście on będzie wisiał gdzieś tutaj u mnie w pracowni. Na razie jeszcze nie mam takiej dużej ramki. Jest to przepiękna praca. Jest to projekt autorka ilustracji Martyna Fierdonek. No niesamowita. Oczywiście było wiele różnych tych grafik. Mi oczywiście spodobała się najbardziej ta. Także ten plakat zawiśnie oczywiście w mojej pracowni. Jak sobie tak spacerowałyśmy z dziewczynami po targach, to oczywiście ja nie byłabym sobą, jakbym nie szukała włóczek skarpetkowych. No, że udało mi się nabyć akurat dość sporą, no w sumie 3 motki kupiłam włóczki skarpetkowej, pomijając tego, że mam prawie całą półkę, ale to jest mało istotne. Tak jest. To oczywiście mój wzrok przykuły przepiękne skarpety. I oczywiście moja ukochana Kasia znalazła na stronie wzór na te skarpety w tym sklepie. To są skarpety, moi drodzy, ja musiałam kupić ten wzór, bo ja po prostu jak zobaczyłam, to nie mogłam oderwać wzroku, jak one były pięknie wykonane. To są skarpety na druty 3,5, 4,5 mm. To jest, żeby Wam powiedzieć, jaki to jest sklep. Ja Wam wrzucę linka oczywiście do tego sklepu. Przepiękne skarpety. Niesamowite wykończenie palców. Ja widziałam te skarpety na żywo. Tu na zdjęciu nie oddają, zdjęcie nie oddaje uroku tych skarpet. I będę je dziergać na pewno, ponieważ jest taki okres, tak jak mówię, ja uwielbiam skarpety, więc u mnie będą na bieżąco te skarpety schodziły. Także jeżeli macie ochotę na grubsze druty i wykonanie sobie takich skarpet, one się nazywają skarpetki Tuesday. Nie wiem, jak się to czyta, ale no naprawdę przepiękny wzór. Na żywo super wygląda. Oczywiście link do sklepu wrzucę Wam poniżej. I co jeszcze było bardzo takiego fajnego i uroczego ogólnie w tym wydarzeniu targów, to że Mogłyśmy z dziewczynami brać udział właśnie w pomocy. My na pewno będziemy się udzielać jak tylko będziemy mogły w kolejnych targach, bo dziewczyny właśnie wspominały, że kolejne targi będą w Katowicach 17 października za rok, także my już się piszemy, żeby pomagać. I one są takie nasze, w końcu pierwsze targi, pierwsza edycja targów tutaj w Katowicach, w województwie śląskim. Także targi się rozrastają, zobaczcie, już tyle miast właśnie organizuje targi i to jest bardzo fajne, bo jeżeli nie możesz jechać do Warszawy, nie możesz jechać do Gdańska, czy nie możesz jechać do Wrocławia, nie masz połączenia, czy no to jest dość daleko, wiadomo, trzeba się zorganizować. To jest fajne przedsięwzięcie, że można posmakować tej całej atmosfery targów, bo jest ich coraz więcej, więc jest większy wybór i to jest bardzo fajne i mam nadzieję, że w wielu, wielu miastach również pojawią się takie targi. I powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi o targi, to tyle. I może przejdę oczywiście do projektów. Widzicie, już mam na sobie moją bluzeczkę ukończoną z włóczki kokonki. Jest to trzynitkowy kokonek, bawełna plus akryl, ukończony. Ja domawiałam sobie właśnie ten różowy, czyli już dwa rękawy mam skończone, już macie filmiki nagrane. Oczywiście, jeżeli chodzi o kołnierzyk, to ja Wam oczywiście wrzucę linka, gdzie możecie sobie wykonać, ponieważ to nie jest mój wzór, więc nie mogę go pokazać w tutorialu, ale tam jest przepięknie wytłumaczone. Ja zrobię osobny odcinek, jak ja tworzyłam ten mój kołnierzyk. On jest w takiej troszeczkę innej wersji niż mój ten pierwszy sweterek, który jest oczywiście wykonany, ta bluzeczka, która ma właśnie wykonaną tą falbankę, ponieważ tutaj on jest dokończony jakby jeszcze takim wachlarzykiem. Natomiast tu już tego nie robiłam z tego względu, że używałam sesja Elvis, tą niteczkę z cekinami. Może tego nie widać tak, bo ona się delikatnie mieni, od razu jak tak zaczyna się troszeczkę ruszać. Ogólnie jest to bardzo widoczne i przepięknie to wygląda. A z racji tego, że dołożyłam tą nitkę, więc wiadomo, że ta robótka wyszła mi po prostu większa, więc jakbym zrobiła cały ten kołnierzyk, tak jak w przypadku tej bluzeczki, to on by po prostu nachodził jeszcze mi bardzo, bardzo, bo tu jeszcze dwa rzędy mi brakło, ale stwierdziłam, że skoro on wyszedł tak, to już tak zostanie. Kołnierzyk wykonany jest również z trzynitkowego kokonka, właśnie w kolorze tego przepięknego różu. No i rękawek, tu Wam oczywiście gdzieś wrzucę zdjęcia, rękawek jest wykonany ściągaczem. Także macie wybór, możecie sobie skorzystać. Tu jest grubsza włóczka zastosowana, ale ja pokazywałam na kokonku, jak właśnie wykonać tą falbankę. Ona jest bardziej w różach, fioletach. Przepiękna bluzeczka, bardzo mi się podoba. Także to jest projekt, który już został ukończony. Natomiast jeżeli chodzi o moje skarpetki, ja jeszcze wykonuję drugą skarpetkę z projektu Aleksandra Factory. Właśnie mam zamiar ją skończyć, bo tak jak Wam mówię, mam sporo projektów, które chcę wykonać, ale przede wszystkim są to skarpetki. Jeżeli chodzi o skarpetki, to jeszcze na stronie Hobby macie darmowy wzór, przepiękny wzór na druty Dalchia, skarpetki. Taki. Ja oczywiście sobie to wszystko podrukowałam, żeby wykonać. Ja w międzyczasie, jak już troszeczkę będę miała wydziergane, to Wam pokażę. Oraz kolejne właśnie skarpetki z darmowego wzoru od Hobby. To jest coś takiego. Są to skarpetki Penny, takie krótsze. Także mam spore plany, jeżeli chodzi o skarpetki, ale to tak jak mówię, u mnie to jest normalne, że jak przychodzi zima, jesień, to głównie zajmuję się właśnie dzierganiem skarpet. I oczywiście teraz powiem Wam o aktualizacji moich projektów, czyli największy projekt jest to poncho ze wzoru od Aleksandra Factory. Ja już Wam wcześniej pokazywałam. Jeszcze nie robiłam żadnych filmików ani zdjęć, bo robię kaptur. Ja już sobie je wyprałam i zblokowałam. Wygląda mniej więcej w ten sposób. No, nie zmieści mi się. Nitki oczywiście jeszcze nie pochowane. Jest po prostu genialne. No i oczywiście został mi kaptur do wykonania. Już zrobiłam tyle.
O, już Wam pokazuję. Także finał tego poncza będzie oczywiście, jak już skończę, to Wam pokażę, jak wyszło, ale naprawdę będzie cieplutkie, a ja już nie mogę się doczekać, bo jest taka pora roku właśnie przejściowa, że ono idealnie się sprawdzi. Jest dość ciężkie, z tego względu, że ja tu zastosowałam wiele rodzajów włóczek, głównie wełna oraz merino i no jest dość ciężkie. Jest dość ciężkie, ale wydaje mi się, że ja będę je nosić bardzo często. Także nad tym projektem teraz głównie siedzę. Zobaczymy, co się jeszcze wykluje po drodze. Jeszcze mi zostały do zszywania kwadraty z koca naszego. Sztrykowany Krepel bierze udział w konkursie na koc temperaturowy. To ja Wam cały czas o tym trąbię, że bierzemy. Do stycznia praktycznie trzeba to skończyć, także też jeszcze troszkę pracy. Oprócz tego, moi kochani, ruszył ogólnopolski konkurs dziewiarski, edycja trzecia. Także zgłosiłam się, zobaczymy. Tym razem startuję z szydełka. Plany są, już projekt mam jakby rozrysowany. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej, ponieważ ja sobie tyle ostatnio narzucam tych projektów, że wydaje mi się, że czasem nie wyrabiam. Mam nadzieję, że je pokończę, bo jeszcze w trakcie pisze się czwarta część przewodnika po amigurumi. Mam zamiar ją wydać. To będzie chyba ostatnia już część z tych wszystkich moich wzorów, które ja napisałam. Ale to oczywiście będę Was informować. Jeżeli będziecie mieli ochotę ją zakupić, to oczywiście ja dam znać, kiedy będzie już dostępna, ale to małymi krokami. Już pierwszy wzór jest rozpisany, już mam go ładnie zredagowane. No i oczywiście przechodzę do kolejnych projektów, bo ich będzie około chyba 10 albo 12, no w zależności, to jeszcze przemyślę sprawę. Także trochę się dzieje, dzisiaj też troszkę vlog zakręcony, bo pogoda też taka, że ciśnienie spada, ale już miałam taką ochotę nagrać dla Was vloga, żeby Wam opowiedzieć o targach. I ja zazwyczaj to tak chaotycznie opowiadam, bo tak się tym ekscytuję, że powinnam po prostu sobie to wszystko zapisywać, słuchajcie, na kartkach i po kolei chronologicznie opowiadać, a ja zazwyczaj wszystko naraz bym chciała powiedzieć i czasem się wydaje tak, że nie wiadomo, o co chodzi, ale naprawdę mam Polecam targi w Katowicach, więc jeżeli będziecie mieli ochotę, to ja Was serdecznie zapraszam za rok, bo było naprawdę cudownie. Tyle znanych projektantów, ta strefa projektanta, no nie widziałam tego na innych targach, no na wielu nie byłam, bo byłam tylko we Wrocławiu i w Krakowie, ale to jest właśnie super, że dziewczyny coś takiego wymyśliły i zorganizowały, bo wiadomo, że wtedy w jednym miejscu masz projektantów, których lubisz oglądać, których tworzysz projekty, więc miejsce, do którego możesz się udać, porozmawiać, zobaczyć projekty, materiały, jakie zostały użyte do projektów. Także fajna sprawa. No i sam fakt tych warsztatów, które odbywały się, bo było ich naprawdę dużo. Naprawdę, powiem Wam szczerze, było ich mnóstwo. Praktycznie cały dzień były warsztaty, bo chyba ostatnie kończyły się chyba o, nie wiem, 19:30, także mnóstwo warsztatów. I na tym bym chciała już dzisiaj zakończyć. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to zakręcenie, ale Wy wiecie, że ja taka jestem, także <laughs> nie przejmuję się. Także kochani, życzę Wam miłego dziergania, miłego szydełkowania przy kawusi, przy herbatce. Widzimy się w kolejnym vlogu. Zapraszam Was również na moje media społecznościowe, Instagram oraz TikTok. Tam również prowadzę live'y, prowadzę zajęcia warsztatowe, więc serdecznie Was zapraszam. Buziaki, trzymajcie się cieplutko, cieplutko, cieplutko się trzymajcie. Pa, pa!